Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na mikołajkowe otwieranie kalendarzy adwentowych. Mam nadzieję, że taki dzisiaj film Wam się spodoba. Proszę Was o łapki w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. I też chciałam pokazać właśnie koszulkę, co kiedyś znalazłam w dużym kalendarzu adwentowym, taką myszką Miki mikołajkową, więc się tak się mikołajkowo ubrałam. I też mam taką opaskę z takimi mikołajami. Taki dzisiaj mój outfit mikołajkowy. I przechodzimy do filmiku. I będę dzisiaj otwierała kalendarze adwentowe. I pierwsze zacznę może od tych, co tutaj mam. Pierwsze może od Essence. I w szóstce znalazłam taką piękną paletkę fioletową. Ja Wam pokażę, jak ona wygląda. Jest przepiękna, mi się bardzo podoba. Taka podróżna. I też ma i fiolety, i też taki ma też fajne matowe. I tak właśnie wygląda. I super, będę miała na podróż jak coś. A lubię też fiolety. Dobra, więc kolejny to jest z perfumami. Szósteczka. Perfumy takie. I powoli już zaczynam przygotowywać już prezenty dla bliskich. I tutaj takie perfumy. I te perfumy są z Lidla. Takie ładne. Takie świeże, cytrusowe. Fajny zapach. I tutaj zapachy są takie: wanilia, bursztyn, fasolka tonka, białe piżmo. Mniej więcej takie są zapachy. Bardzo mi się podoba. Jest taki, jak mówię, cytrusowe zapachy, więc bardzo ładne perfumy. Bardzo mi się podobają. I w szóstce mamy pomadkę. Uwielbiam pomadki. Taka różowa, a takie nie mam, więc super. Oczywiście na razie nie będę swatchować. Tylko chciałam właśnie pokazać, co tutaj jest. Dobra. I kolejna to może będzie biżuteria. I szósteczka. Tylko właśnie pamiętam, która to była szósteczka. Tutaj tak przekręcone. Myślę, że chyba to jest szóstka. Tak mi się zdaje. Dobra. I tutaj mamy, o, ale mamy dużo. Tutaj na bogato. Zaraz wam pokażę. Tutaj wezmę. Tak, pierwsze co znalazłam, taki koralik, taki czerwony. Dwa takie czerwone koraliki. Zaraz wam pokażę. Dwa obok siebie. Takie dwa ładne koraliki. Do bransoletki, super. I też kolejne koraliki, które znalazłam. Zaraz wam pokażę. To są takie koraliki znalazłam, kolory chyba Francji.
Kolejna to jest taka łapka kotka albo pieska. Różyczka. Taka ładna. Chcę pokazać wam kolczyki. Tak dzisiaj na bogato. I tutaj jeszcze co mam rzodkwio i takie pierścioneczki. Więc to dzisiaj znalazło się w szóstce, więc fajnie. W tej biżuterii. No dobra, kolejny kalendarz adwentowy to jest Revolution. I powiem wam, że mam taką zagwozdkę, właśnie nie wiem, która to szóstka, a która to dziewiątka, już coś mi się przestawiała, ale dobra. Można powiedzieć, że to jest szóstka. I tutaj mam... O! To jest chyba... To jest kremowy cień do powiek, więc super się trafiło. Z Max & More i Fab Factory. Tutaj szóstkę szukam i tutaj szósteczka jest tutaj. Dobra, to jest szósteczka. I tutaj znalazłam dwie rzeczy. Pierwsza to jest kredka do ust, czerwona. Taka świąteczna czerwień, więc super. No dobra, mogę na zaswatchować. Wam pokazać taki piękny kolorek. Więc takie piękne, czerwona. No i pomadka. Taka przepiękna. Też na razie nie będę swatchować, bo nie wiem, czy nikomu nie dam na prezent. Więc to właśnie z Fab Factory i Max & More. To są połączone dwie marki z Action. Kolejny kalendarz to jest właśnie ten kalendarz z DIY makijażowy i akcesoriowy. I tutaj szukamy szóstka. Szóstka, mi się wydaje, że to jest tutaj taka największa. Dobra. I zobaczymy, co tutaj jest. O, mam pierwszą rzecz już. Pierwsza rzecz to taki fajny pędzelek puchaty. Tak jak mówiłam, uwielbiam pędzel. Jest tak mięciutki. Taki fajny taki włosie. Takie fajne włosie, takie miękkie. I taką maskówkę jakąś zieloną, więc fajnie. I do tego dołączony jest do suszenia pędzli osłonka, więc super. I kolejna tutaj rzecz to jest błyszczyk taki. I chyba tutaj będzie chyba wszystko. A, i jeszcze jedna rzecz. I gąbeczka. Więc tutaj takie rzeczy znalazłam dzisiaj w szóstce mikołajkowe. Możecie pisać w komentarzu, jakie wam się do tej pory kalendarze podobają. Dobra, i teraz może tutaj ten. Otworzyłam już szóstkę, zaraz wam pokażę. Taka właśnie zawartość tej szóstki. No, mogliby coś fajniejszego dać. Taki pędzelek do różu, bronzera. Czas na szóstkę. I szóstka z tego kalendarza. Tutaj mam już otwarte, żeby było szybciej. I mam tutaj Taką maseczkę do ust chyba? Chyba tak. Dobra. Więc taka maseczka nam się do ust trafiła. I teraz szóstka w tym kalendarzu. Dzisiaj tak trochę inaczej otwieram niż zwykle. I szóstka jest tutaj. Szósteczka. I tutaj coś jest. Chyba czepek to jest, mi się tak zdaje. Więc no, nic specjalnego. Czepek będę już rozwijać tego czepka, ale to jeszcze szóstka w czekoladkowym. Udało mi się otworzyć i jest taki słodycz. Hipopotam, więc fajnie. W szóstce znalazłem i kolejny słodyczowy, może jak tak dobrze na słodyczowy idą. I też otworzyłam już, żeby było łatwiej. I jeszcze nie zaglądałam. I lizak taki, więc fajnie. Więc tutaj dwa słodyczowe, otwarte. I zaraz już też będzie podsumowanie tych rzeczy. Powiem wam, które mi się podobają, które mi niekoniecznie. No i szóstka. O, jest ta szóstka. Nie wiem, czy będziecie widzieli. O, to jest szóstka. I zobaczymy, co tutaj będzie. Szóstka, taka ze skarpetką. O, tusz. Taki tusz z mebli, taki czarny, więc super. I ostatni już kalendarz na dzisiaj. To jest ten duży. To jest szóstka. I pierwszą rzeczą to jest paleta cieni. I tak jak wiecie, z moim ulubionym motywem, czyli Paryż. Ja wam pokażę, jaka to jest paleta. Z tych dwóch palet najbardziej jestem zadowolona, bo uwielbiam palety. Więc to jest to. Kolejne to jest takie, tylko że mi się zgniotło niestety, wybaczcie. W tym taki zestaw pędzli i zalotka. Zaraz wam pokażę, tutaj otworzę. A dobra, bo i tak to się rozwala już. Taka zalotka, więc fajna rzecz. Uwielbiam takie rzeczy. Kolejna rzecz tutaj to są pędzle. Tak jak wiecie, ja pędzle uwielbiam. Ten jest do cieni taki fajny, miękki. Kolejny pędzel to jest taki skośny pędzelek. Też miękki. I tutaj mam kolejną rzecz, też pędzel taki do różu czy do rozświetlacza, super. Więc trzy pędzle. I ostatnia rzecz z tego kalendarza adwentowego to są takie dwie piękne szklanki, takie z gwiazdką. To z Pepco, jak dobrze pamiętam.
I to chyba jest wszystko, jeśli chodzi o dzisiejsze otwieranie kalendarzy adwentowych. Możecie napisać w komentarzu, jakie Wam się podobają te rzeczy, a jakie najmniej. Dla mnie najmniej podoba się ten pędzelek, bo tak, no, kto używa takiego pędzelka? Dajcie znać, czy Wy może używacie? No, jest, jakby powiedzieć, miękki. No, nie powiem, że jest twardy, jest miękki. Tylko czy to z tego to nie wiem. Ale taki pędzelek jest. A jeszcze i jeśli chodzi, jestem tak mniej zadowolona. Jeśli chodzi o co mi się podoba w tym kalendarzu adwentowym, to na pewno ten cień do powiek w płynie jest super. Na pewno mi się podoba ten tusz do rzęs, bo uwielbiam z Maybelline. Na pewno mi się podoba ten cień do powiek, jest po prostu super. Na pewno mi się podoba ta pomadka. Coś, co mi się podoba. Ten pędzelek. Te trzy pędzelki najbardziej mi się podobają. No i chyba wszystko. No i ten jeszcze paleta. Ta, jeszcze ta paleta. Perfumy, to ładne. Pokażę tylko całą tutaj zawartość. To jest cała tutaj zawartość. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Oczywiście dziękuję Wam za każde łapki w górę, za każdą subskrypcję i za każde miłe komentarze. I też proszę Was o subskrypcję, o łapki w górę i też można napisać komentarz. Będzie mi bardzo miło. I to wszystko, jeśli chodzi w tym filmiku. Do zobaczenia i trzymajcie się. Pa!